Cześć, z tej strony SIECIUNN. Witam Cię w moim nowym projekcie 365 dni dla Twojej lepszej sylwetki. Dzisiaj w minutę pomogę stawiać pierwsze kroki osobom z sylwetką typu Skinny fat. Zaczynamy. Mała prośba, daj opsika, bo nie obserwujesz. Pierwszym krokiem jest wyeliminowanie wszystkich napojów słodzonych cukrem na rzecz tych słodzonych słodzikami typu aspartam, ksylitol, erytrytol i tak dalej. Krokiem drugim jest wprowadzenie 8000 kroków każdego dnia. Krokiem trzecim jest wprowadzenie dodatkowej aktywności fizycznej w postaci 3 treningów siłowych w formule FBW. Tutaj dodatkowo jeszcze w dni nietreningowe wprowadź sobie rozciąganie, aby po prostu usprawnić sobie proces regeneracji. Krokiem czwartym będzie liczenie kalorii i trzymanie ich na poziomie zera kalorycznego. Krokiem piątym po prostu będzie cierpliwość, ponieważ tego typu sylwetka wymaga sporego czasu oraz nakładu dużej ilości wysiłku oraz pracy, więc przygotuj się na niemałą przeprawę, ale spokojnie, jestem tutaj obok Ciebie i będę Ci pomagał na każdym kroku, jeżeli chodzi o Twoją przemianę. To by było tyle. Raz dzięki za zaufanie. To by było tyle. Widzimy się w kolejnym nagraniu.